Cześć, ten filmik nie jest poradą inwestycyjną. W ostatnim filmiku mówiłem Wam, że będę shortował, że shortuję w zasadzie coina o nazwie B N X i tutaj zobaczmy, mamy wykres tego coina, a na ten wykres naniosłem schemat. Kto zgadnie, tak, jest to schemat dystrybucji według Wyckoffa. Zobaczcie, jak idealnie te wszystkie punkty tutaj na tym schemacie się pokrywają, e, z wykresem. Ja je tutaj opisałem na żółto i na tym schemacie, jak go naniesiemy, no to tutaj wszystko by się, y, zgadzało. Moja średnia cena, y, wejścia, no to to jest sto trzydzieści osiem dolarów. Aktualnie mamy cenę sto trzydzieści dolarów. Prawdopodobnie do tego shorta jeszcze będę, y, dokładał. Już bardzo ładny zysk, ale no, według tego schematu to jeszcze powinniśmy spaść niżej. Gdybym miał trzymać tego shorta do końca, no to musiałbym go gdzieś trzymać do, y, okolic końcówki lipca. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Może go zamknę tutaj w okolicy, y, osiemdziesięciu dolarów, czyli w okolicy tego punktu S O F, y, i później tu postawię longa. Zobaczymy, jeszcze nie zdecydowałem, jak tego shorta do końca, y, rozegram. No, ciekawy też jestem, czy ten schemat się rzeczywiście wypełni tak, y, książkowo, jak do tej pory, mm, tutaj się wypełniał, tak? Czyli mieliśmy proces akumulacji, potem wzrosty i te wszystkie punkty tutaj zaliczane. E, także tutaj, e, ten short bardzo ładnie już daje zarobić. No, oczywiście ten schemat dystrybucji według Wyckoffa to nie jest jedyny powód, dla którego shortuję tego coina. E, mam jeszcze kilka innych powodów, ale o tym nagram taki kompleksowy materiał, przygotuję się do niego, e, tak żebyście mieli taką naprawdę fajną wiedzę, e, na przyszłość, mm, żeby wiedzieć właśnie, kiedy wychodzić z danego aktywa, e, lub kiedy warto postawić jakąś pozycję short. Zresztą ten schemat wypełniał się też na Bitcoinie, e, pamiętacie, w zeszłym roku, E, ale tak jak mówię, powodów jest więcej. Ok, ale o tym być może w przyszłym, e, filmiku, także zapraszam, będzie to fajny, taki ma-, edu-, edukacyjny też materiał. Natomiast jeśli chodzi o aktualną, e, sytuację na Bitcoinie, no to zobaczcie, w poprzednim filmie też mówiłem Wam, że spodziewam się dalszych spadków, czyli byliśmy wtedy gdzieś tam na okolicach dwudziestu trzech tysięcy chyba. No i te spadki dostaliśmy, przebiliśmy nawet poprzednie A T H. Tutaj wejdę na godzinówkę. A T H poprzednie z dwa tysiące siedemnastego roku jest oznaczone tą zieloną, tutaj przerywaną linią. I zobaczcie, przebili to A T H, szybko wrócili ponad A T H. No i to A T H jest teraz testowane raz, dwa, trzy, tutaj cztery i dzisiaj piąty, piąty raz już w sumie mamy Test tego A T H. I teraz co tutaj się dzieje według mnie oczywiście. Pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna. No tutaj grubasy pozwalają kupować tego bitcoina po tej cenie, ponieważ grubasy wiedzą, że jest trochę osób na rynku, które myślą, że poprzednie A T H to jest dołek bitcoina. Dlatego tu pojawiły się reakcje zakupowe, popytowe. O ile wcześniej tych reakcji nie było, zobacz, ja wam mówiłem, jak byliśmy, byliśmy na trzydziestu tysiącach, że jak będziemy się utrzymywać poniżej trzydziestu tysięcy, no to następnym takim przystankiem będą te okolice dwudziestu tysięcy. Tak tu po drodze praktycznie nic nie było, tu nie było jakiegoś ważnego punktu oporu technicznego, no ani też psychologicznego takiego y, oporu tu nie było, nie? Y, więc no ta cena szybko znalazła się w okolicach dwudziestu y, tysięcy i teraz ci ludzie, którzy właśnie wierzą w to, że to już jest dołek Bitcoina, no bo Bitcoin nigdy nie spadał poniżej poprzedniego A T H, tutaj jeszcze kupują tego Bitcoina, ale sami widzicie, że tu jakichś dużych zakupów nie ma, tak? Gdyby tu leżały grube zlecenia, no to mielibyśmy już trzydzieści tysięcy na Bitcoinie, a tymczasem widzicie, co się dzieje? No to jest po prostu no, ba-, bardzo słabe odbicie, tak? Tutaj duże pieniądze nie leżały, yy, więc no, ulica tutaj raczej jakichś dużych pieniędzy nie, nie, nie zapakowała, albo też po prostu tych pieniędzy nie ma, no bo mamy inflację. Ja wam tu pokażę jeszcze fajne zdjęcie. To jest zdjęcie z jednego z miast w Polsce, stacja benzynowa. Tutaj zobaczcie test tego, tych wyświetlaczy, tak? Zobaczcie, oni już wiedzą, że paliwo będzie po co najmniej dziesięć złotych. Tutaj nawet <laughs> testują dwadzieścia złotych, dwadzieścia trzy złote, widzicie? Także już stacje benzynowe wiedzą, że te ceny będą rosły. To jest kwestia dni, tygodni, bo tak naprawdę według mnie taka największa recesja przyjdzie dopiero w wakacje, no i jesień też to będzie właśnie taka recesja. No i wtedy te osoby, które już tutaj zakupią tego bitcoina w, w okolicach dwudziestu tysięcy, no im się skończy kasa za chwilę, tak? No bo tych osób tu za dużo nie ma. Grubasy, no tutaj nie widać to jakichś takich dużych wolumenów, żeby to, wiecie, wziąć to za schemat akumul-, akumulacji Wyckoff'a, też tutaj nie, nie widzę za bardzo akumulacji Wyckoff'a. No i pamiętacie, że im częściej jest ten poziom poprzedniego A T H testowany, tym on jest słabszy. To tak jak było na poprzednich poziomach, trzydzieści tysięcy, czterdzieści, nie? Też testowali, strzelali w ten poziom, aż w końcu go przebili i polecieli niżej. Mm.
No i podobna sytuacja może się wydarzyć również tutaj. Teraz te osoby, które zakupią tutaj, będą po prostu ze strachem sprzedawać na niższych poziomach. Czyli na przykład na poziomie piętnastu tysięcy, dziesięciu. I w ten sposób, słuchajcie, grubasy wyjmą wszystkie dolary dostępne na tym rynku. Tak, bo pamiętajcie, że grubasom nie zależy na tym, żeby akumulować bitcoina, jak to niektórzy naganiacze mówią, kupuj jak najwięcej bitcoina. Im zależy na tym, żeby jak najwięcej dolarów <laughs> z tego rynku wyciągnąć od ulicy, nie? To jest cel grubasów. To jest podstawowy cel grubasów, żeby jak najwięcej dolarów wyciągnąć od ulicy. No i to jest teraz bardzo fajny moment dla nich właśnie, żeby wykosić tych wszystkich tutaj, którzy się tutaj pakują, żeby oni po prostu oddali im te dolary na niższych mm, poziomach. Także tam, tam, tam to będzie dopiero y, takie koszenie już tych, takie wyciskanie cytrynki tak naprawdę z tego rynku, nie? Tych ostatnich dolarów. Y, no, to jest oczywiście tylko takie moje zdanie, moja luźna predykcja, więc y, ja przypominam, że to nie jest porada inwestycyjna. I teraz sobie sprawdźmy może zakres tych spadków. Wstępnie tak sobie określmy, jaki to byłby zakres. Tylko musimy się cofnąć troszkę w czasie. A, ja już tutaj mam określony. Kiedyś sobie mierzyłem. To jest ta korekta. I ją byśmy mierzyli stąd. Tak, i tu już mam wyznaczony ten poziom. To jest poziom dwunastu tysięcy dolarów. I zobaczmy, coś tam historycznie na tym poziomie się dzieje. Czy jest tu jakiś ważny punkt, ważne miejsce? No jest. Bo jest tutaj imbalans do uzupełnienia z dnia, zobaczcie, ta długa świeczka, która była w dniu dwudziestego pierwszego października dwutysięcznego roku. Poza tym mamy tutaj jeszcze ważne takie punkty oporu. Tutaj, tutaj też. Także tutaj. O, także trzy takie mocne punkty oporowe, które tutaj są. Także wstępny zakres spadków to okolice dwunastu tysięcy. Przede wszystkim uzupełnienie tego imbalansu, nie? To jest właśnie tutaj. No a w tej chwili jesteśmy na poziomie dwudziestu tysięcy. No i imbalans jest uzupełniony już akurat o, z tej właśnie długiej świeczki, zobaczcie. Czyli te, widzicie, te imbalanse, o których ja cały czas mówię, są uzupełniane. To jest świeczka z dnia szesnastego grudnia dwutysięcznego roku. <clears throat> Imbalans uzupełniony. Ten imbalans na poziomie osiemnastu tysięcy też powinien być uzupełniony. No i ten już później mamy tylko na, na tych dwunastu tysiącach, nie? Także to taki wstępny zakres yy, spadkowy.
Także słuchajcie, no cóż, no, sytuacja na rynku jest jaka jest. Jeszcze jedna rzecz, no to Fed dalej chce podnosić stopy procentowe, a to oznacza no to, co oznaczało do tej pory, czyli po prostu, no sami wiecie, co to oznacza dla giełdy, nie? No nie, nie będę tego tłumaczył, można sobie na wykres spojrzeć, czy to S and P, czy, czy tam Bitcoina. Jeśli chodzi o S and P, no to tutaj cały czas znajdują się w tym białym kanale, o którym, który ja wyznaczyłem już, słuchajcie, dawno, kiedy byliśmy jeszcze gdzieś tutaj, nie? No, ja ten kanał wyznaczyłem i on dalej tutaj jest aktualny, cena tutaj wraca. A jeśli chodzi o aktualną sytuację, no to ona może jeszcze odbić trochę do góry, bo tu gap powstał na poziomie trzy tysiące dziewięćset punktów, nie? Więc gdyby chcieli teraz iść po tego gapa, no to na Bitcoinie też może być tam jakieś lekkie odreagowanie, no ale tutaj póki co, póki co testują cały czas to poprzednie A T H. I zobaczcie, o ile tutaj było takie mocniejsze odbicie, tak już teraz. No dzisiaj, słuchajcie, testowali to A T H. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego czerwca. No to testowali to raz, dwa, trzy. No tutaj, tutaj może nie było takiego konkretnego testu, no ale dwa testy można powiedzieć, że się odbyły. Teraz tak jakby chcieli zrobić trzeci. No zobaczcie, że tu już nie ma jakichś reakcji dużych popytowych, nie? Co jest niepokojące dosyć. Także teraz słuchajcie, jeżeli ten poziom A T H znowu pęknie, no to tak jak mówię, no to ludzie zwątpią już, że to jednak ten ostatni szczyt A T H nie działa. No i niestety to zacznie się już po prostu to, co, to o czym, o czym tutaj mówię, czyli, te, czyli ten zjazd na te dolne pułapy <clears throat> cenowe, nie? Także cóż, no jeśli chodzi o tego B N X-a, tak jak mówię, nagram wam filmik, zobaczymy, ciekawy jestem, jak to pójdzie, na razie short ładnie daje y, zarobić, ale B N X-em i, i tym sposobem wyznaczania spadków i, i shortów, no to ja tutaj zajmę się w poprzednim filmiku tak już kompleksowo, także proszę oczekiwać jakiegoś materiału. Ok, pozdrawiam wam, życzę wam y, udanych wakacji, bo pewnie wielu z was już będzie gdzieś tam wyjeżdżać. Myślę, że dzięki moim, że tak powiem, predykcjom wielu z was udało się zarobić na jakieś fajne wakacje, bo to był naprawdę rok, w którym można było, to był taki książkowy rok, szczególnie na Bitcoinie, w którym można było no po prostu zarabiać na tych shortach. No, ja wam o tym mówiłem. No i wiem, że tam ktoś tam pisał w komentarzach, że też shortował i no i cieszę się, cieszę się, że też udało ci się coś tam dzięki mnie zarobić, że te filmy nie są tylko tak tworzone na, na marne, tylko jakiś tam pożytek z tego, z tej mojej tutaj pracy jest. Ale tak jak mówię, to nie są porady inwestycyjne, tylko moje luźne zdanie, dzielę się tylko wiedzą, którą do tej pory na rynkach finansowych zdobyłem. Także cóż, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkich subskrybentów mojego kanału i pozdro, jeszcze raz pozdro.